Cześć kochani, witam serdecznie w dzisiejszym odcineczku.
I just need a moment to quickly take down some notes.
Co się nie zadziało? W międzyczasie mieliśmy święta, mieliśmy Sylwestra, mieliśmy kolejne święta i kolejnego Sylwestra. Jeżeli nie wiecie, świętuję dwa razy. Więc trochę odpoczęłam od nagrywania, trochę mniej siedziałam na Discordzie, ale do tego wszystkiego wracam. Tak czy siak, zanim zaczniemy dzisiejsze kontynuowanie, zanim zaczniemy dzisiejszego Archon Questa, czyli kontynu- kontynuację fabuły, wow, jak dzisiaj ciężko mówić, um, chciałabym Wam pokazać, co się zmieniło, więc jeżeli nie oglądaliście openingu, to najpierw obejrzcie opening, bo nie chcę Wam spoilerować, a później zerknijcie, co się zmieniło. A więc pierwsze, co widzicie, to chyba wróżkę mamy, prawda? Jeżeli chodzi o wróżkę, ona jest właśnie z tego eventu Lost Riches. W momencie, gdy Wy już to oglądacie, już pewnie jest zakończony ten event, ale mam nadzieję, że każdemu udało się um, ją zdobyć. Powiem Wam szczerze, że jak dla mnie nie wydaje się zbyt przydatnia, ale kto wie, kto wie, może w przyszłości coś, coś um, na ten temat wyjdzie innego. E, kolejna kwestia to mam sporo nowych postaci, sporo powbijanych leveli. Mimo że wygląda to jak um, niewiele, to wszystkie, um, no ja to nazywam książeczki na expa, ale pewnie to się nazywa jakoś ładniej. E, poczekajcie, zaraz poszukam, czy jak to się nazywa. Um, Adventure Experience, Hero Suite i tak dalej. Dobra, no to wszystkie pozużywałam, więc tak. Mamy Sucrose, która dzisiaj będzie mi robiła za Anemo ze względu na to, że moja główna postać niestety jest teraz na Geo i tak mówię niestety, bo nie lubię Geo, ale wychodzi na to, że w tych okolicach jest to konieczność i bardzo się przydaje właśnie, żeby można um, jakby na tą baszkę się wdrapać i zgarnąć czy Geokulusa, czy coś innego. E, więc jak widzicie, nie mam za bardzo na niej broni, tym bardziej jakichś fajnych um, artefaktów. Aczkolwiek przez te openingi, jak widzicie, sporo weszło z konstelacji. <laughs> No nie ukrywajmy, że, że sporo, sporo. Z talentów tylko coś tam, bo miałam questa, to pomyślałam, że a, damy jej. <laughs> Mamy Xiangling. Przepraszam, jeżeli wymawiam wszystkie posta- wszystkich postaci imiona źle, ale naprawdę bardzo się staram je zapamiętać, a wychodzi jak wychodzi. No obecnie staram się stworzyć właśnie kolejnego Dragon Spine Spear, żeby to um, refinować, ale jeżeli, jeżeli, um, jeżeli to nie jest odpowiednia broń, to dajcie mi znać. Też nie za bardzo mam z artefaktów, też nie za bardzo mam z konstelacji, z talentów nic nie jest ulepszane, więc e, niezbyt wiele. Kolejna obecnie moja jedna z ulubionych postaci, bo e, jest według mnie na równi z Travelerem, czyli tą główną postacią, no to mamy Keqing. Um, też e, z broni nie do końca, nie za bardzo, niezbyt wiele. Mm, z artefaktów ma jedyne moje złote artefakty obecnie, więc też niezbyt wiele, też nie za świetnie. Z konstelacji z kolei nic. Później mamy Bennetta, również z bronią <laughs> nie za bardzo, również z artefaktami nie za bardzo. Z konstelacji nic. Mamy mojego właśnie Travelera, gdzie broń jest właśnie ta eventowa, jak widać. Z artefaktami, tak bym powiedziała średnio. Konstelacyjną Geo nie mam, więc, więc no musiałabym się zmienić na Anemo, ale wydaje mi się, że chyba też niezbyt wiele. Później mamy Fischl, też niezbyt, niezbyt wiele się dzieje, mm, niestety w jej przypadku. Mamy Xingqiu, pewnie znowu źle wymawiam, <laughs> też niezbyt wiele się w jego przypadku dzieje. A więc jeżeli macie jakieś porady, jak szybko, łatwo zdobywać artefakty, um, możecie dać znać. Obecnie mam Adventure Rank trzydziesty piąty, ale prawdopodobnie po tym odcinku e, zrobię kolejny odcinek dla Was o Adventure Questie. Um, ewentualnie minimalnie to poplączę, miejmy nadzieję, że nie. Um, bo jak widzicie, mam sporo za dużo już expa <laughs> Adventure. Um, wystarczyłoby siedem tysięcy czterysta siedemdziesiąt pięć, ale nie, już mam uzbierane trzydzieści trzy tysiące pięćset dwadzieścia. E, bo jak wiecie lub nie, um, no to się zbiera, póki nie ukończy się questa. Dobra, um, rozgadałam się pewnie długo za długo, więc e, nie będę przedłużać. E, zacznijmy e, robić Archon Questa.
Want to find the Geo Archon? This is the only chance you'll guess it's a good thing Venti brought it up earlier. Otherwise, we definitely would have missed. Well, Venti brought up the time. Look, we're already in Liyue. Oh, right. About the Geo Archon, did you know the Mora that we use is named after this god?
O!
But it's seen as improper for people from outside Liyue to refer to the Geo Archon by that name.
Ogólnie przepraszam, jeżeli będziecie słyszeli, że raz na jakiś czas coś tam ciągam nosem albo piję, ale nie wiem, co się stało. Mam chrypę, ee, jakby chce mi się wydmuchać nos, ale nie jestem w stanie go wydmuchać.
So we should refer to the Geo Archon by the name Rex Lapis, like the people of Liyue do.
E, więc po prostu proszę Was, ignorujmy to, bo mam naprawdę świetny humor do nagrywania i chciałabym dzisiaj dużo ponagrywać, więc przepraszam z góry. E, więc tak, wychodzi na to, że mamy już e, rozpoczęty quest. I cóż, na razie mamy porozmawiać po prostu z ludźmi żyjącymi tutaj. Przynajmniej tak ja rozumiem locals. <laughs> Co nam ciekawego powiesz tutaj?
Rite of Dissension. Once a year, Rex Lapis bestows upon us his divine prediction. Last year it was the Yuheng of the Liyue Qixing that was given the honor.
Ooh, Paimon Mondstadt is to freedom as Liyue is to the Liyue Qixing, the seven leaders of the seven enterprises of Liyue, hold true control over Liyue.
Mam nadzieję, że będę pamiętała to później.
That's what foreigners always say.
<laughs> Moja pamięć jest zawodna niestety.
But true control over Liyue will always be held. The Qixing is comprised of mere mortals. Rex Lapis is a god. Mondstadt stay in Liyue long enough, and given that you just left your godless city, it's time you experienced what it's like to be in a city.
Hmm. Czyli tak jakby, mm, może nie wierzenia, ale coś w podobnym guście, jeżeli chodzi o to miasto, już totalnie inaczej.
Animal sixty-three oh eight.
Nie polegamy aż tak na, e, na właśnie bogach, o ile na założycielach, o ile dobrze to rozumiem.
Oh, are you also foreigners here? <sighs> To think I've lived in... Le- <laughs> I guess it's like they say. I wish you well on your travel.
Okej, czyli od niego w sumie dowiedzieliśmy się tyle co nic, przynajmniej tamta nas nauczyła trochę historii. <laughs> Czy może ty nam coś powiesz jeszcze?
You two wish to bear as a businessman myself, the seventeen predictions given last year made. What's more, there's been a rumor going around. She wants the rocks created by Geo
Wow, that's some super professional...
<laughs> to be on the pulse of the predict among the seven. His keen sense of stress, understanding the predictions as soon.
F- fortune?
Hmm, you're not at all close. So better to head to. It's the highest place in the harbor.
Niech zgadnę, mamy się wspiąć na te najwyższe. <laughs> Miejsce, czy nie? Chyba nie. Chyba mamy po prostu się tam udać. Dobra. W sumie zapomniałam już, jak się tam idzie. Ale to, to moja skleroza, która boli. <laughs> Um, no cóż. Chyba nie tak poszłam. <laughs> I jeszcze raz. Nie no, niby w tą stronę. Powoli się wdrapiemy. <laughs> Najwyżej okaże się, że cały ten czas szłam totalnie źle. I wtedy no trudno się mówi. O, skrzyneczka, widzicie? Zawsze, zawsze jednak e, moje błądzenie na coś się przydaje. <laughs> Także tak, powiem wam szczerze, że nie mogę się doczekać, kiedy wbiję ten czterdziesty, czterdziesty Adventure Rank, bo będę mogła w końcu bardziej zbierać pięciogwiazdkowe E Q.
Paimon heard that the best time to make a wish is today, during the Rite of Descension. Wanna give it a try?
Aczkolwiek um, co za tym idzie, to to, że wszystkie, ale to wszystkie y, moby, bossy i tak dalej zwiększą level. Dlatego pomyślałam, że fajniej by było najpierw zrobić Archon Questa i dopiero później, dopiero później tego Ascension, tak? Tak, um, Adventure Rank Ascension dwa. <laughs> Więc y, chwilę się pokręcimy najpierw przy questiku.
Oh, you also want a little Adepti luck too?
No pewnie, że chcemy.
<laughs> Seems you know a lot.
<clears throat>
Making a wish during— I've already made my wish.
Great! Thanks!
Okej, czyli dalej liczymy na to, że tego brata znajdziemy. Uuu, zaświeciło się. Co to ma znaczyć, że się spełni? <clears throat> Ciekawe, że to się tak zaświeciło, nie będę ukrywać. By the way, jakiś czas temu przebiegałam sobie tędy. Chyba z góry tylko, że. I nie zauważyłam, że mi się stamina kończy i wpadłam do tego stawu i umarłam. Wydaje mi się, że do tego, ale mogę się mylić. Albo do nawet i płytszego. I byłam bardzo zła. <laughs> Ale to było podczas robienia takich side questów, więc no.
Your first time in Liyue? Ah, look, that's Miss Ningguang of the Liu Qixing. Only those who have control in Liyue can preside over the Rite of Descension. Oh yeah, not sure if you knew, but most of the Adepti appear in the form of... I heard that when attending these kinds of formal occasions, Rex Lapis himself appears as a celestial cross between two of Liyue's ancient mythical creatures. Ah, sorry, I shouldn't interrupt your wish. Please.
<coughs> A to ciekawe, myślałam, że ty znowu będzie prosiła o brata. No cóż.
Great! Now that we're all done with the wish... Hmm.
Uuu, historyjka.
Whoa, look at all the people! We gotta get up front. We can't see squat back here.
Tak w ogóle słyszałam, że ona jest ciekawą postacią.
The hour is upon us.
Oj, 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 oj. Nic dziwnego, że takie zgromadzenie się zrobiło. Ale coś chyba nie halo z tą pogodą teraz. Co to takiego? O nie, uderzyłaś w smoka?
Rex Lapis has been killed. Seal the exits.
Czyli to nie ona, tylko ktoś go zabił? Już nie rozumiem.
What? What's going on? Did she just say Rex Lapis is the Geo Archon is dead?
<clears throat> Okej, czyli to on był tym Geo Archon, dobra.
Oh no! The Millelith! Looks like they're nabbing suspects who... Paimon's freaking out! The Wait. We got close. Are... Wait, where are you going?
Hmm.
Oh no! There's a whole bunch of soldiers out there too!
Czemu musimy stąd uciekać?
Your identity! You may not be the killer, but we can't let them get you!
Aha.
But can we...
No to świetnie. <laughs> Uciekam jak podejrzany, mimo że nie jestem podejrzanym. Świetnie! Trochę denerwujące to jest, że mi się postacie przełączają. Ups. No i czegoż uciekasz? Będziesz podejrzaną. Aj.
There's nowhere to run!
Hey, girlie, hold still.
To on! <laughs> O ja.
Stop! Stop!
Bardzo ciekawa postać, musicie przyznać.
Come with me.
<laughs>
Huh? Uh...
No cóż, uciekamy!
<sighs> So insensitive! You have no- Just who are you ex- Child?
Call me Childe.
What, so we're supposed to dote on you?
<laughs>
<laughs> No, no, not at all. In Mondstadt, I don't suppose you came across a Signora.
Signora? <gasps> You're Fatui! One of the Harbingers!
Wow!
Oh, no, don't worry. Um, Signora gave you quite the bad impression, huh?
<laughs>
Right. Let's forget all about her, shall we? Yes, help. I'm not a bad guy. Oh, would it be too much to ask for you to keep the sword? <sighs> I thank you. I heard of your deeds in Mondstadt, so I couldn't help. And because I had my eye on you the whole time, I know, but regrettably, given I'm a Fatui envoy from Snezhnaya, the ruling Qixing of Liyue has al- <laughs> Okay, sure.
Well, can you honestly blame-
Maintaining a distance between strangers is probably a good idea. But right now, if you want to clear yourselves of any suspicion, staying here isn't an option. As
Okej, czyli wychodzi na to, że mimo wszystko musimy się stąd wynosić, choćby nie wiem co. Em, powiem wam, że ostatnio też poruszyłam taki temat na odcinku odnośnie dialogów. Em, czytałam wasze komentarze. Większość uważa, że po prostu powinnam robić to, co jest wygodnie dla mnie. Ja osobiście troszeczkę uważam, że zmienienie w tym momencie dialogów byłoby dziwne.
We have some new items.
E, no nie mówcie, że nie. Aczkolwiek być może na właśnie, e, tego Adventure Rank Ascension dwa, e, bym zmieniła na przykład na język japoński, gdybyście tak koniecznie, koniecznie chcieli. Ale to tak jak mówię, em, dajcie znać, co wy o tym sądzicie, bo ja szczerze mówiąc powiem wam, że przyzwyczaiłam się do angielskiego i o ile tak, może jakieś dialogi brzmią bardziej cute czy coś, e, w innych językach, no raczej, raczej dla mnie to nie robi aż takiej różnicy, żeby wiecie. Oj, chyba to był zły pomysł. A jakże. Eee, no nic. Z powrotem, z powrotem.
Mm, nope. Tutaj. I cóż, chyba naokoło tędy, prawda? Sorry, ale powiem wam szczerze, że <laughs> kręciłam się tutaj, ale skrelo-, skleroza boli, bo pamiętam, że na przykład do niego dostarczałam zdjęcie. Um, ale tak jak mówię, moja pamięć coraz gorsza jest i przepraszam was za to z góry. Tak czy siak kontynuujemy.
Northland Bank.
<laughs>
Correct. This bank was opened here in Liyue by... Though everyone knows Liyue is the most enterprise...
Yeah, well, poorer nations don't seem the type to have diplomats that come around.
<laughs> Here, let me give you this.
This is a...
I'm not sure exactly. Sometimes all money can buy is things, and not a name for once. All I know is that it's a sigil. A sigil to keep the mighty and illuminate.
Adepti?
If you head north from the harbor, then west from Guili Plains, you will eventually reach a stone. The people of Liyue believe it to be the abode of the Adepti.
Lia? Chyba znowu wymówię źle, ale postaram się zapamiętać mniej więcej, jak to się wymawia.
Legend or not, they believe it. As such, offerings to the Adepti are... But I have no need for believing. Not when I know for a fact that the Adepti...
Hate to admit it, but your Fatui intel seems all right.
<laughs> Oh, my little friend. Money, health, love.
Justice?
The Qixing will already have dispatched the Millelith. They'll be seeking out the assassin. But how could a mere mortal kill a god that can sweep aside entire armies? This level of crude response is beyond what is called for. How suspicious. Your thinking is even more radical than my own. Even now, the Northland Bank wouldn't be able to hold the Millelith off. Liyue was founded by the Geo Archon. Look for them, and be faster than the Qixing's. If there is anyone that can help you in Liyue now,
Okej, mieliśmy teoretycznie uciec z tego miasta, prawda? Ale praktycznie trochę się po nim poplątaliśmy. Jak na razie mamy się udać totalnie, totalnie daleko poza miasto, um, więc miejmy nadzieję, że tam dadzą nam, nie wiem, jakiegoś protipa. <laughs> um, Okej. Może nie powinnam była zaskakiwać od razu, tylko się rozejrzeć, bo może tam był N P C, no ale no nic. Mm. Wstępnie nie widzę. <laughs> Ani jednej żywej duszy.
O, to można...
Stand clear. Animal test sixty-three oh eight.
Ro- A, no to... W... Dobra, kiedy indziej rozbiję w takim razie. Um, może spróbujmy się tepnąć jeszcze raz i zobaczyć, bo znając moje szczęście, to była przy statule, a ja od razu zeskoczyłam i... No nie, nie ma przy statule. Ale jakby świeci się, że to jest tu. Więc spróbujmy tu pod tym drzewem. <laughs> Czyli jednak. <laughs> Jaka cisza.
And who might we be?
<gasps> O panie.
Those that dare enter Jueyun Karst.
Co to za dźwięk i co to za, nie wiem, jeleń? Łoś? Sorry, mogę przekręcać.
A sigil of permission.
Te znaki zapytania są <laughs> najlepsze.
Many a season has passed since one was last. He before you is the mighty and illuminated Adeptus.
Actually...
It's the assassin! They dared to flee here to Jueyun Karst.
O nie, byliśmy obserwowani.
Sir, we've already stepped too far. We... Ah, there's no choice.
Disturbing our border. See them gone.
Okej, okay, czyli teraz mamy ich pokonać, jeżeli dobrze to rozumiem.
To arms! Take the target alive!
Absorption test. Animal test sixty Squirrel. Mark two. Don't blink.
Who goes there?
Nowhere to hide.
Attack!
Uwielbiam tego ulta. Mm. Ten skill pod kół po prostu. Czysta poezja.
Animal test sixty-three. Animal test sixty-three. You're toast! Cut to the chase.
To arms! Take the target alive!
Powiem wam, że ogólnie ostatnio często Zociek ogląda różne filmiki na temat właśnie postaci z Genshina. Eee, I coraz częściej słyszę, wiecie, ten taki żarcik o, o byciu waifu. I tak z jednej strony no spoko, kumam, bawi was to i to nie tylko, a z drugiej strony nie uważacie, że to trochę takie dziwne, że no dobra, dla mężczyzn żarcik jest, ale dla dziewczyn tak nie do końca?
With sword to the shadow.
Czemu dziewczyny nie mogą mieć o Genshinie jakiegoś e, żarcika? Chyba że ja nie znam, no to zostawcie w komentarzach. E, postaram się wtedy go e, wyszukać na YouTubie. <laughs>
Well...
Preposterous. Preposterous!
Co to znaczy preposterous?
The Liyue Qixing. Utterly disappointing. How could someone possibly assassinate Rex Lapis during the rite and then place suspicion upon... Hmm, Traveler. Of the unjust, the mind knows its answer. Go. Take your sigil of permission. Carry Mountain Shaper and Cloud Retainer can be found here. Only there exists a conqueror of demons, a guardian.
Huh. Hmm. <clears throat> No cóż, e, myślę, że kolejną część tego questu ogólnie, czy ja dostaję jakieś dodatkowe questy? Tak, mam teraz trzy questy, świetnie. Em, myślę, że kolejną część zrobimy w kolejnym odcinku, więc, e, więc tak, słuchajcie, to na dzisiaj na tyle. Em, trochę krócej niż zwykle, może mniej treściwie, a może wolicie dłużej, nie wiem, dajcie koniecznie znać. E, ja nie mogę się doczekać, em, żeby dowiedzieć się, kto był sprawcą i z jakiej przyczyny, dlatego od razu usiadam do nagrywania dalej. Aczkolwiek pamiętajcie, że jeżeli chcecie pozdrowionka w przyszłych odcinkach, e, i już mnie subskrybujecie, bo jeżeli jeszcze nie, to na co czekacie tak w ogóle?
What was that? Oh. Can I go take a look?
Um, no to jak mnie subskrybujecie, możecie zostawić komentarz hashtag dzwoneczek. Możecie też dodać do tego jakieś pozdrowienia dla kogoś albo zapytanie dla, do mnie. I w momencie, gdy nagrywam kolejny odcinek albo mam dość krótki odcinek i jestem w stanie jeszcze dołączyć taką wstawkę, pozdrawiam Was, e, w tym odcinku i ewentualnie odpowiadam, jeżeli jest jakieś pytanie. E, także tak, to na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wydaje mi się, że większość zmian Wam pokazałam. Em, bardzo Was proszę, zostawcie mi porady odnośnie właśnie tego E Q, bo tak wiem, ojeju, no teraz to wybrałam fatalnie. <laughs> Em, tak wiem, że na przykład tutaj od czterdziestego Adventure Rank, e, pojawia się, e, na przykład, e, również, em, te pięciogwiazdkowe E Q, aczkolwiek wydaje mi się, że ja mam jakiegoś po prostu pecha, bo na przykład teoretycznie teraz już jestem w stanie zdobyć, e, robiąc na przykład wilka, em, na Store Terror chyba też.
Tak, bo jestem w stanie zrobić e, trzeci, wierzcie lub, lub nie, biorąc pod uwagę ostatnie <laughs> odcinki, gdzie dostałam dość długi stek porad <laughs> na temat tego, jak go pokonywać. I niestety przeczytałam potem, jak już wielokrotnie się z nim pomęczyłam. Um, więc jakoś z tego powiem Wam, że mam pecha i bardzo rzadko dostaję. Poza tym tak naprawdę tutaj macie dwa, tutaj macie dwa, z czego nawet nie wiem, czy to nie są takie same. Wydaje mi się, że tak. <laughs> Tak, to są takie same. Mm. Gdzie reszta, kochani? Gdzie, gdzie reszta? Tutaj mamy coś innego. Koniecznie dajcie mi znać właśnie, co mam gdzie porobić, żeby, żeby wszystko pozdobywać. A po prostu na podstawie waszych komentarzy, czy na przykład na Discordzie codziennie o godzinie piętnastej, czy kiedy indziej postaram się to pozdobywać. Jak na razie też widzicie, mam sporo rzeczy nieporobionych. Czekam właśnie na godzinę piętnastą, żeby porobić to na Discordzie. I tak nie przedłużam, trzymajcie się ciepło. Pa, pa!